Terrence J. Sejnowski, Deep Learning. Głęboka rewolucja. Recenzja książki w dwóch słowach. Nie polecam. A teraz wersja nieco rozszerzona. Na fali zainteresowania sztuczną inteligencją sięgnąłem po kolejną książkę z tej tematyki i już mam nauczkę, by przy wybieraniu kolejnych nie kierować się nigdy ani okładką, ani ekspozycją w księgarniach. Jak na książkę reklamującą się jako pozycję o sztucznej inteligencji, to nie jest jej znowu tutaj zbyt wiele. Jest o historii sztucznej inteligencji, kognitywistyce, neurobiologii, o uczeniu się, o społecznościach naukowych w Stanach i systemach przetwarzania informacji. Natomiast sama sztuczna inteligencja przy tym wszystkim trochę blednie. Autor przerażająco dużo czasu poświęca omawianiu wynalazków z lat 70. i 80., jak perceptron i maszyna Boltzmanna. Natomiast niewystarczająco jak dla mnie, jeśli chodzi o współczesne zastosowanie. Książka jest pisana takim nieprzyjemnym językiem naukowym, który jest słabo przystępny i bardziej zniechęca niż zachęca do przerzucania kolejnych stron. Odniosłem wrażenie, że autor chce pokazać, jaki to on nie jest w czubie autorytetów zajmujących się sztuczną inteligencją, że zapomniał o swoich czytelnikach. Ta moja teza znajduje potwierdzenie również w tym, że książka wygląda mi na rozliczenie ze swoim życiem i własną karierą zawodową wiekowego już autora, 74 lata. Autor ma dziwną manierę, by na kolejnych stronach dużo miejsca poświęcać ludziom, którzy w zasadzie nie mają dla niej istotnego znaczenia. Pisze, gdzie się poznali, jakie kursy razem robili, o czym rozmawiali przy stole do kawy, na jaki uniwersytet albo do jakiej firmy się ktoś później przeniósł, a czasem dodaje też, czy ktoś zmarł na nowotwór, czy w wypadku samochodowym. I to są czasem osoby sprzed kilkudziesięciu lat, kompletnie bez sensu. To jakby oglądać nagranie ze studniówki ludzi, których kompletnie nie znasz. Dużo miejsca jest poświęcone zagadnieniom takim jak widzenie. Autor tłumaczy, jak poszczególne sygnały są przesyłane w mózgu i jak jest on zbudowany. Ale trochę nic z tym dalej się nie dzieje. Autor pogadał i pogadał, ale nadal nic z tego nie wynika. Nie ma już chyba sensu dalej się pastwić nad tą pozycją. Omijajcie ją z daleka. A książki czytajcie przede wszystkim z polecenia innych.